Kochanie, co ty tam włączasz?
Deto- detokser, ozonator.
Oz- ozonator.
<laughs>
Czy, czyjka, czyśka, myjka?
Myjka.
<laughs> Czy, czyśćka, myjka.
Myjka do, tak, myjka do warzyw, owoców, ale nie tylko zresztą, do przedmiotów różnych, yy, różnego rodzaju też.
Detokser. My detokser tutaj robimy sokami, a tutaj detokser do warzyw i owoców.
Widzisz, no widzisz.
Normalnie jak to pasuje. Cześć, kochanie. Jak się macie?
Witam, dzień drugi.
Dzisiaj no, dzień drugi, tak, naszego detoksu sokowego. Dzisiaj będziemy zajmować się żołądkiem. Dzisiaj będziemy się zajmować żołądkiem. Wczoraj była tarczyca. Mam nadzieję, że...
To może coś zjemy?
O, mam nadzieję, że Wam się sok spodobał. Napiszcie nam w komentarzu, jak Wam smakowało. Czy dotarliście, czy widzieliście i tak dalej, bo tutaj cenzura to takie ma po prostu tutaj u nas chody, znaczy my mamy chody w cenzurze, że po prostu cały czas namierzają. W każdym bądź razie yy, yy, mam nadzieję, że poćwiczyliście, mam nadzieję, że przeszedł Wam dzionek pięknie. Dzisiaj dzień drugi, dzisiaj będziemy zajmować się żołądkiem. Żołądek to też ocet jabłkowy, dlatego yy, jabłkowy i ocet jest po to, żebyśmy pobudzili kwasy żołądkowe przed yy, do trawienia. Kwas solny głównie, tak? To nie jest kwas octowy, który tam się wytwarza, ale kwas solny. My używamy tak w przenośni zakwaszenie żołądka. To nie jest możliwe. Nie da się zakwasić czegoś w naszym ciele, ale można pobudzić do wytwarzania kwasów żołądkowych i jabłko właśnie pięknie nam to yy, wykonuje. Kwiatuszku, może ty zaczynaj od razu od wyciskania dzisiaj soków.
Dobrze.
Troszeczkę może tylko o detokserze, tak? Detokser, kochani, to jest tak, to jest tak, to jest maszyna, którą możecie, nie jest tania, to już od razu mówię, ale jest dobra, jest fajna, można jej użyć do oczyszczania wielu rzeczy, nie tylko warzyw i owoców, można też przedmiotów metalowych i tak dalej, ona potrafi nam je po prostu oczyścić, ale my się skupiamy oczywiście na warzywach i owocach.
Przygotuję sobie, co potrzeba. Srebro świetnie czyści.
Srebro właśnie pięknie czyści i tak dalej. Jest to, jest to maszyna, która pozbędzie się ewentualnego brudu i Potencjalnych jakichś tam związków ochrony roślin, które są na skórce i tuż pod skórką, tak? Na pewno nie dostanie się do środka, na pewno nie przy jakoś tam y, przejdzie przez środek i tak dalej. Jeśli coś jest w środku, no to jest w środku, tak? Tego już jakby nie usuniemy. Ale chcę Wam powiedzieć, że nawet najgorsza marchewka jest sto razy lepsza od kawałka mięsa na waszym talerzu. Dlaczego? Dlatego, że marchewka może mieć związki jakieś tam, powiedzmy, których użył rolnik i tak dalej, które nie są koniecznie tutaj potrzebne, ale dodatkowo ma całą masę korzyści. Natomiast zwierzę, które zjada masę przetworzonego przemysłowo jedzenia, które nazywamy paszą, zjada najgorszą paszę. Zboża G M O plus dodatki, które są trujące. Dlatego nawet jeśli nie macie detoksera, jeśli nie macie ozonatora, no to po prostu korzystacie z warzyw i tak będziecie sto razy zdrowsi od wszystkich innych osób. Coś chcesz powiedzieć o kapustce?
Nie, ty powiedz.
A ja powiem, czyli kapusta.
Ja czekam, aż ozonator skończy, ale mogę już zacząć wyciskać.
Pięknie, pięknie. Zatem słuchajcie, kochani, wyciskamy sok i dzisiaj kapusta. Kapusta tu numer jeden, jeśli chodzi o nasz żołądek.
Może powiem tylko, może powiem tylko, co jest, tak? Jaki jest skład.
O właśnie.
Skład na soku do, yy, na żołądek mamy tak, pół kapusty, taka kapusta miała tutaj koło kilograma, czyli pięćset gram kapusty białej, yy, trzy cztery jabłka w zależności od wielkości oczywiście, czterysta dwadzieścia gram. Imbir, kawałeczek imbiru to jest mniej więcej taki kawałeczek, to jest sześć gram. Trzy marchewki, pół kilo, trzy cztery marchewki, u mnie będzie cztery marchewki, to jest pół kilo. I do tego mamy trzy selery, dwieście gram. No to ja mam tutaj takie też odmierzone, mniej więcej dwieście gram. I do tego wsypiemy jedną łyżeczkę kurkumy takiej w proszku. Tu mam oddzielnie kurkumę, tak?
Pięknie, pięknie. A ja jeszcze jedną rzecz tylko dodam.
Także...
Mamy oczywiście dwie nasze ulubione wyciskarki. Ty wybierasz albo Omega Sana, albo Kuvings. To jest twój wybór. E, to są dwie najlepsze, które my polecamy po prostu. Zatem, zatem zacznijmy od tej kapusty. Kapusta numer jeden, jeśli chodzi o nasz żołądek. Wiecie o tym, że mamy specjalną kurację u nas w projekcie Odmładzanie na surowo. Miesiąc czasu picia kapusty dwa, trzy razy dziennie na świeżo wyciśniętej. Dlaczego? Dlatego, że jest tam witamina U, która leczy wrzody żołądka, dwunastnicy i ogólnie oczyszcza nas, nas żołądek, tak? Ale nie tylko. Zawiera silne substancje przeciwnowotworowe, przeciwnowotworowe, które nazywają się indolo trzy karbinol, izotocyjaniny oraz farnat, pobudzający ścianki żołądka do wydzielania kwasów.
Ale nie musimy się tego uczyć na pamięć, co?
Nie musimy, nie, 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 to tylko takie nazwy są, tak?
Całe szczęście.
A czyli kapusta po prostu pomaga oczyścić układ pokarmowy z pasożytów, to też jest bardzo ważne. No i tak jak mówiłem o wrzodach, witamina U, a kapusta spożywana na surowo wydziela specjalną błonę śluzową y, przewodu pokarmowego kleistymi substancjami i przynosi ulgę w chorobach wrzodowych. Także kapusta numer jeden, jeśli chodzi o żołądek, o jelita i tak dalej. Na pewno jest bardzo głośna, muszę ją przekrzykiwać, ale zaraz się, <laughs> mam nadzieję, mam nadzieję, że zaraz się z niej wyciśnie sok. Ale sama kapusta generalnie ludziom nie smakuje, że tak powiem, zresztą nie wszystkim, tak? A poza tym może być za silna, za mocna, dlatego kapustę trzeba z czymś łączyć. I my tutaj tradycyjnie łączymy kapustę z jabłkiem i z marchewką, albo z jabłkiem, albo tylko z marchewką, albo te trzy składniki razem, dlatego to musiało się znaleźć w naszym tutaj detoksie wzmacniającym jednocześnie naszą, nasz żołądek. Musiały się znaleźć jabłka po prostu, tak? Ocet jabłkowy już mamy, ale jabłka, jabłko zawiera przede wszystkim pektyny, tak? Które stanowią rozpuszczalną frakcję błonnika. Poprzez pęcznienie w żołądku spowalniają jego opróżnienie, dzięki czemu zapewniają długie uczucie sytości. No i ocet jabłkowy, który polecamy Wam od początku projektu Odmładzanie na surowo, to silne pobudzenie kwasów żołądkowych i odchudzanie. Jeśli ktoś chce zrzucić kilogramy, a my tutaj będziemy zrzucać na potęgę kilogramy w naszym detoksie, to ocet jabłkowy właśnie w tym pomaga. Następny imbir. Uwielbiam. Imbir to jest mój ulubiony, to jest mój ulubiony korzeń taki smakowy, w przeciwieństwie do Agnieszki, <laughs> która akurat za imbirem nie przepada. Jak wrzucę za dużo imbiru do tego naszego siedmioskładnikowego soku, to, to zawsze ojejku, znowu przesadziłeś. Także staram się, jak robię siedmioskładnikowy, to dawać tylko ociupinkę. Tutaj damy dużo więcej. W tym soku dzisiaj imbiru będzie dość sporo, ponieważ imbir jest bardzo ważny, jeśli chodzi o żołądek. Działa, yy, w ogóle jeśli chodzi o trawienie, działa żółciopędnie i rozkurczowo, likwiduje wzdęcia oraz zwiększa wydzieliny śliny, co ma korzystny wpływ na procesy trawienia, łagodzi mdłości, także po narkozie i w czasie chemioterapii. Wspomaga również apetyt oraz trawienie. Jeśli macie mdłości, jeśli rwie was na wymioty, jeśli macie, nie wiem, kaca, to żujemy imbir.
Jesteś w ciąży.
Jesteś w ciąży, żujemy imbir, tak? Po to, żeby soki z imbiru się dostały e, i po bardzo, bardzo korzystnie pomaga. No i marchew. Marchew jest, e, najlepiej żeby marchew była w ogóle wszędzie, tak? Ale w tym naszym detoksie sokowym nie mamy jej wszędzie. Natomiast marchew jest taką podstawą wyciskania soków. Daje nam taki klucz, taki otwieracz do naszych komórek w jelitach, po to, żeby te komórki się otwierały na ten sok, tak jakby taki, taki, taka, taka pieczątka, jak, jak ten, jak w paszporcie tym takim surowidowym, takim wiesz, po prostu ta pieczątka, że dostałeś, że masz, to jest właśnie marchew. No i w marchwi też są pektyny. Pektyny zawarte w marchwi działają łagodząco na błonę śluzową jelit, wspomagają bakterie jelitowe do walki z drobnoustrojami chorobotwórczymi. Poza tym pektyny przyczyniają się do usuwania szkodliwych produktów przemiany materii, wirusów i bakterii migrujących biegunki. Także jabłko i, i marchew mają, pe-, mają pektyny, tak? No i seler naciowy, nasze cudowne zioło, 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 które uwielbiamy, które od trzech, ponad trzech lat już wyciskamy namiętnie, tak?
Na pewno.
Ponad trzy lata wyciskamy y, namiętnie.
Nasze zioło, nie, czy ze cztery lata już jest to seler naciowy u nas. Jeszcze jak byliśmy w Hiszpanii, tak.
Myślisz, że aż tak?
Zaczęliśmy to jeszcze w naszym domku tam na górce. W każdym bądź razie seler naciowy, podobnie jak kapusta, jeśli ktoś nie znosi kapusty, to może sobie kurację selerem naciowym zrobić. Działa podobnie, chociaż nie tak mocno jak kapusta. Kamus-, kapusta jest jednak dużo mocniejsza w tym działaniu na żołądek. Zawarty w selerze naciowym błonnik reguluje częstość wypróżnień, dzięki czemu może zapobiegać zaparciom. Ponadto zawarte w selerze przeciwutleniacze mogą zmniejszać ryzyko wrzodów żołądka oraz stanów zapalnych żołądka. No i kurkuma. Dodajemy kurkumę, kochani. Łyżeczkę kurkumy na litr soku, ale kurkuma to jest takie cudo natury. Następny korzeń cudowny i tutaj bardziej polecamy Wam właśnie w proszku, żebyście dodawali, a nie wyciskarce, bo wy-, myśmy kiedyś sobie pobrudzili wyciskarki po prostu kurkumą, ciężko było odmyć. Ja nie wiem, czy one się w końcu poodmywały, czy one po-, w zmywarce się w końcu odmyły, ale, ale strasznie brudzi.
W zmywarce się, w zmywarce się odmyła.
Ale ma specjalne działanie, em, e, e, niszczy pewne bakterie oportunistyczne kurkuma, tak? E, czyli łagodzi dolegliwości układu trawiennego, niszczy pewne szczepy bakterii oraz regu-, regeneruje zaatakowane przez nią, e, tkanki, czyli kurkuma nie dość, że niszczy te bakterie, które nam przeszkadzają, to jeszcze dodatkowo regeneruje nam te tkanki. Ponadto częste spożywanie kurmu-, kurkumy pomaga w pozbyciu się wzdęć, wrzodów, biegunki, zespołu jelita drażliwego oraz stanu zapalnego błon śluzowych żołądka i jelit. Także dzisiaj mamy takie mocne połączenie. Dla niektórych ten soczek dzisiaj może być w miarę mocny, tak? Wczoraj był łagodny, taki można powiedzieć na bardziej słodką stronę. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. A dzisiaj jest taki, e, mocniejszy. Także dzisiaj damy czadu.
Zobaczmy.
Zobaczmy, jak on będzie nam wchodził. Zdróweczko. Jabłka ładnie złagodziły ten, ten, tę moc, nie?
Mhm. Nie jest źle.
Nie jest źle. Natomiast będziesz czuć tą kapuchę, tak? <laughs> Będziesz czuć dzisiaj kapuchę. E,
Jeżeli czujesz za mocno tej kapusty, no to w następnym soku jakby daj ciut jej mniej, no daj więcej, dokładnie.
Zrób trochę mniej, daj więcej jabłka, tak? Czy tam marchewki i tak dalej, żeby jeszcze bardziej złagodzić.
Ale chodzi o to, żeby tą kapustę jednak dzisiaj dużo jej brać.
Właśnie. I dzisiaj, kochani, dobrze by było, żeby sok wyciskać na świeżo. Możecie oczywiście użyć tych prze-, tych, y, pojemników, jeśli je macie. E, natomiast, e, ta witamina U, która jest w kapuście, najlepiej, żeby ją wypić zaraz po wyciśnięciu. Czyli my dzisiaj nie będziemy tutaj na ekranie wyciskać następnych litrów soku, ponieważ my będziemy sobie dzisiaj przez cały dzień te soki wyciskać.
Bo kapusta jest za głośna i musielibyśmy przekrzykiwać.
<laughs> Ale to też. W każdym bądź razie, e, staramy się kapustę pić na świeżo i wtedy mamy jej największe działanie. Ta witamina U bardzo szybko się ulatnia po wyciśnięciu soku, e, i jest dużo lepiej ją właśnie pić na świeżo. Pijemy jod. Przypominam, JodiMax. Wczoraj się pytaliście, czy to jest to samo, co poprzednie dwa. Nie, to nie jest to samo. To jest ze źródła. Mamy to ze źródła i generalnie jest to JodiMax, tak? Także nie ma tutaj żadnego porównania, ale jeśli macie zapasy, to oczywiście możecie zużyć tamte i wtedy po JodiMax sięgnąć. Co na jutro? Jakie jutro soki mamy?
Na jutro mamy jelita, czyli gruszka, jabłko, kiwi, ogórek, seler i spirulina. To mamy na jutro.
Także jutro przygotujcie te składniki. My pokazujemy zdjęcia, bo wiem, że niektórzy z Was nie mogli dotrzeć do mm, tego naszego e-booka z sokami, ale mam nadzieję, że w końcu dotarliście. Jeśli nie, to są zdjęcia codziennie, dzień wcześniej zamieszczane, jakie kupić składniki. Mamy takie, że po prostu w każdym sklepie można je kupić, także na spokojnie je kupicie.
Pytanie było, dwu czy trzykrotnie w e-mailach, pytanie było, czy konieczna jest ta lewatywa przy tym detoksie.
Nie jest konieczna. Tutaj nic nie ma koniecznego. Tu nawet nie jest konieczne picie soków. <laughs> Żartuję oczywiście. To nie...
Ale czy mogę zrobić detox bez lewatywy?
Możesz zrobić detox bez lewatywy. Lewatywa jest po to, żeby złagodzić skutki detoksu. To jest jakby pomocna dłoń. Tak samo jak sauna, tak samo jak kąpiele, czy naprzemienne, czy na przykład w soli Epsom, tak jak skraby, które będziesz robić do skóry. To są wszystko opcjonalne rzeczy. Tak naprawdę chodzi tutaj o sok. A te inne dodatkowe rzeczy są po to, żeby oczyścić nasze rury, które mają wyrzucić toksyny na zewnątrz. Czy to rury na skórze, czy to rury na dole. Po prostu, żeby łatwiej było te rzeczy wyrzucać. Także lewatywa nie jest konieczna, ale polecana przez nas. Jeszcze...
Chciałabym dodać, czemu ten żołądek może boleć, czemu, co się dzieje z tym żołądkiem, czemu boli, czemu jest, czemu są wrzody, co się dzieje tak faktycznie.
Ale byśmy zap- bym zapomniał, dobrze ty pamiętałaś.
I zajrzyjmy do, i zajrzyjmy do naszej książki yy, Recall Healing, co, o, co mówi o, co totalna biologia mówi o żołądku. Żołądek, choroba żołądka i dwunastnicy są przełożeniem yy, nieporozumienia w obrębie terytorium. Wiążą się z konfliktem pomiędzy przyjaciółmi lub, lub członkami rodziny. Konflikt terytorialny utarczek, spór graniczny między władcami sąsiadujących terytoriów, różnice dotyczące zawartości terytorium, na przykład niewierny partner. Bardzo głęboki konflikt z osobą, której nie można uniknąć, która wciąż nam przeszkadza, członek rodziny, osoba z pracy lub z sąsiedztwa. Konflikt gniewu, czegoś niemożliwego do strawienia, napotyka, napotykania oporu we własnym terytorium. Konflikt dotyczy braku tego, czego chcemy i nieumiejętności trawienia tego, co mamy. Czyli wszystko łączy się z trawieniem, ale jakby takie w głowie trawienie, tak?
Nie dam rady tego strawić po prostu.
Nie dam rady tego strawić.
<laughs>
Ktoś, kogo nie znoszę, narzuca mi się, a muszę z nim przebywać. Czy to w pracy, czy to w domu, różnie bywa. Czy to teściowa się na przykład zwali na chatę, że tak powiem, i, i trzeba, tak.
No i żołądek zaczyna się odzywać.
I wtedy masz problemy z żołądkiem, czy w pracy kogoś nie znosisz, a musisz to I nie dasz rady tego strawić. To są konflikty właśnie związane z naszym żołądkiem czy dwunastnicą. Owrzodzenie żołądka i dwunastnicy. Świeże konflikty w rodzinie, których nie można strawić.
Świeże. O, czyli wrzody i tak dalej to świeże.
I teraz im bardziej świeży jest konflikt, tym bardziej wpływa na górne części przewodu pokarmowego. Jeśli jednak, jednak konflikt jest bardziej odległy w czasie lub im dłużej trwa, tym większy wpływ wywiera na dolne partie przewodu pokarmowego, takie jak jelita na przykład, tak? O czym będziemy mówili jutro już.
Pięknie.
I teraz taki fajny jeszcze przykład do tego. Matka nieustannie przeży- pożycza pieniądze od córki, która nie mówi o tym mężowi. Córka doświadcza podwójnego konfliktu. Nie ma już wystarczającej ilości pieniędzy, by pożyczyć matce i uważa sposób, w jaki matka prosi o pieniądze, za niemożliwy do strawienia.
Mm.
Także zastanów się, co się dzieje, jeżeli masz problemy jakiekolwiek z układem pokarmowym, czyli żołądek i tak dalej w dół.
Pięknie, pięknie.
Zastanów się tak naprawdę, co się dzieje w twoim życiu, co potrzeba zmienić, co potrzeba strawić.
I niekoniecznie to leczyć. Tak jak większość osób niestety po prostu leczy różnego rodzaju rzeczy. Wiesz co, przypomniało mi się, że mieliśmy w rodzinie osobę, która miała wrzody. Ten nie wrzody, tylko reflux.
Heliko... Heli... A, reflux.
Reflux żołądkowy. Ale to pięknie pasuje. Coś niesamowitego. Po prostu powiem wam szczerze.
A to teściowa siedziała.
To ta, a to teściowa siedziała po prostu na chacie przez wiele lat. W każdym bądź razie mam nadzieję, że wam to pomaga w zrozumieniu sensu funkcjonowania naszego ciała na różnych płaszczyznach. A jeszcze co nam zostało? Ćwiczenia z Angeliną. Także za momencik będziemy ćwiczyć z Angeliną. My się już z tobą dzisiaj żegnamy. Kwiatuszku, do zobaczenia jutro.
Do zobaczenia.
Dziękuję. Trzymajcie się, ćwiczymy z Angeliną. Pamiętamy.
Pa, pa.
Witajcie kochani, mam na imię Angelina i, i zapraszam Was dzisiaj na tabatę numer dwa i na wyzwanie sokowo-tabatowe. Pamiętajcie, wy-, wykonujemy pięć ćwiczeń, każde po dwadzieścia sekund, między nimi dziesięć sekund przerwy. Jeśli macie ochotę poćwiczyć więcej, możecie sobie włączyć jeszcze raz nagranie i zrobić ćwiczenia.